Bo to, z czym zazwyczaj się mierzę w pracy, to jest, że ludzie widzą te AAA-owe, które dla mnie wszystkie wyglądają tak samo, przepraszam bardzo, nie ruszają mnie wcale, wizualizacje i wierzą w to, co Epic im pisze, że to można łatwo zrobić. Tego nie da się <laughs> łatwo zrobić, to jest bardzo trudne.
Mam wrażenie, że dotknąłeś takiego tematu, który jest z perspektywy zwykłego zjadacza i konsumenta dosyć nieoczywisty. To znaczy, tak jak mówisz, jest moc Unreala reklamowana w postaci wodotrysków, chociażby tego słynnego dema Wiedźmina czwórki, który był zaprezentowany pod koniec zeszłego roku. I tak ludzie sobie wyobrażają, że gry wyglądają od początku. I właśnie jak ja na przykład zacząłem zgłębiać świat game devu i zacząłem się spotykać z tymi wszystkimi wczesnymi wersjami gier, to mnie fascynuje oczywiście, ale na przykład widząc grę, jak wygląda tam rok, dwa przed premierą na jakimś tam previewsie albo demku i potem zobaczyć finalną wersję, no to jednak jest przepaść. I tutaj to sprzedawanie bajek jest chyba trochę momentami problematyczne.